Siemaneczko mordeczki, z tej strony SzybkiBanan, witam was serdecznie na Minefox, nie Minefox, na MineSerwerze na GTA was witam. Słuchajcie, dzisiaj został wprowadzony upgrade questów, tak więc mamy już wszystkie questy naprawione, nic nie będzie was teraz wyrzucało, znaczy wyrzucało, nie będzie wam wyrzucało żadnych questów. O, w ten sposób, cały system questów został przepisany, wczoraj 15 godzin mi na to zeszło. Weekend mnie nie było, ale już wczoraj był poniedziałek, już wróciłem po tym weekendzie, poświęciłem calutki dzień na to, żeby te questy napisać. No dzisiaj mi też pół dnia zeszło, żeby wam powgrywać to już. A dziękuję wielkie dla Irona, który pomógł mi wczoraj bardzo mocno, bo ponad 5 godzin poświęcił swoich, żeby część lwią odwalić na tych questach i też mi pomóc właśnie je wprowadzić. Więc tutaj pozdrówka serdeczna i szacun. Słuchajcie, zrobimy sobie dzisiaj jakieś questy na pewno. Porozmawiamy też może o tym, kiedy wystartuje GTA gdzie indziej, bo będziecie na pewno ciekawi, więc dzisiaj w odcinku się dowiecie. Ja może pójdę, nie wiem, do Johna. Nie, nie do Johna. Pójdę może do Morlisa. O, do Morrisa pójdę. W sumie już u Morrisa wziąłem jedno zadanie. Konkretnie wziąłem to zadanie u... chyba Augustina, tak, u Augustina. I to zadanie polega na tym, żebym zabił 15 mafiozów. Zobaczcie, teraz mogę te questy pobrać u każdego NPC-ka. Jak już mam pobrany quest, to mam taką informację jak tutaj, nie? Że rozwal Jakusa, wpisz zadanie i wtedy mamy tam informację, które zadania już mamy podjęte. To widać też już mam podjęte, bo piszę, że jest rozpoczęty quest. Okej, u tego chyba nie mam. O, i tu mogę jakby wybrać. Wygląda to bardzo zbliżenie do podobnego, bo staraliśmy się taki schemat zmienić, chociaż to jest całkowicie od zera napisane i nie ma nic wspólnego z poprzednim pluginem na questy. To jest już ten nasz autorski. Czekajcie, czekajcie, gdzie miałem iść do... Dobra, gdzie ja znajdę tych Yakuzę? Chyba tam. Słuchajcie, kiedy będzie na MCSURVI pewnie zapytacie i kiedy będzie na Minefoxie serwer otwarty. Na MCSURVI chciałbym, żeby wystartował jutro, na Minefoxie chciałbym, żeby wystartował troszeczkę później, z tego względu, że... Wow, pękły mi tyki? Nawet nie zauważyłem kiedy. Ojej. Czyżby aż tak ten? Już taki był uszkodzony? Czekajcie, jeszcze te pobiję tym, zobaczę, czy to tak schodzi. Faktycznie schodzi dość szybko. Chociaż ten jest jeszcze chyba durability ma większy, ta, Unbreaking 2, spoko. Słuchajcie, na MCSURVI chciałbym, żeby jutro te questy GTA wystartowało, zastępstwo starego GTA, które będzie nowym. Ale na Minefoxie chciałbym troszeczkę później, ponieważ tam na pewno trzeba będzie dużo zasobów, bo też będzie dużo graczy, tak jak na MineSerwerze, spodziewam się. Tak sobie obstawiam bynajmniej, mam nadzieję. Zobaczcie, widzicie, zabiłem jednego członka Jakuzy i mamy od razu informację na czacie, że zabiliśmy jednego członka. Wcześniej tego nie było, wcześniej nie mieliśmy informacji o tym, trzeba było wpisywać za każdym razem komendę zadania, żeby to sprawdzać. A teraz przy każdym questie mamy właśnie takie zliczanie one pay one. O kurczę, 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 gościu.
O, zniknął, dobrze. Dobrze, to się wyleczymy. Więc na Minefoxie chciałbym, żeby to troszeczkę wystartowało później, ponieważ chciałbym, żeby był osobny serwer do tego zakupiony, a do tego jest troszeczkę funduszy potrzebnych, chociaż te fundusze wiem, że będą, bo już i tak jest praktycznie kasa na ten serwer, tylko to jest więcej roboty dla mnie, żebym to przeniósł, skonfigurował, zabezpieczył i tak dalej, i tak dalej. No, w ten sposób. To jest jakby jedna sprawa. No i co? A ci, co czekają na MCSURVI, to no myślę, że już za niedługo się doczekają, bo no chciałbym, żeby to jutro wystartowało. Więc myślę, już nawet napisałem na forum. O, buty, dawaj buty, gościu. Nie mam miejsca. Nie mam też butów. Tyk. Dawaj buty, dawaj. I zakładamy na stópki. Normalnie. Adidaski. Dobra, trzeba to wyleczyć i atakujemy dalej. Mam coś jeszcze, żeby założyć? Komenda naprawa. Naprawa. Oj, nie mogę, już używałem. Dobra, użyjemy zestaw do naprawy, mi się naprawi nam wszystko. Okej, zaraz kontratakujemy, niech się wyleczymy troszeczkę. Słuchajcie, mam też do was taką prywatną prośbę. Mam nadzieję, że wysłuchacie mnie i poświęcę wam minutę, znaczy zabiorę wam minutę z życia i uszanujecie to. Masę czasu, masę godzin czasu spędzam na Minecrafcie, w kodzie, w pluginach, w skryptach, w czymkolwiek, tak żeby wam zapewnić fajną rozrywkę. Błagam, uszanujcie to i nie zgłaszajcie mi na siłę bugów w grze, bo nie lubię tego. Jak ja siedzę, wiecie, wczoraj na przykład 15 godzin questy robiłem i już wbiłem na serwer, żeby chociaż z graczami chwilę porozmawiać, ale o czymś innym, tak w ogóle, może o grze albo coś porobić z nimi. To ludziom się nie chce zgłaszać po prostu błędów. Błagam was, ja i tak nie będę rozwiązywał tych błędów, jak będziecie mi z poziomu gry je zgłaszali. Wysilcie się troszeczkę, minimalnie, bo wiadomo, ten serwer jest też dla was, ja tego nie robię dla siebie. Ja to robię dla was, żebyście wy mieli też rozrywkę z gry. Błagam, zgłaszajcie na forum. Zgłaszajcie na forum. Jakikolwiek błąd nie znajdziecie, jakikolwiek problem, nie wiem, macie z czymkolwiek, zgłaszajcie na forum, bo jeśli będziecie zgłaszać z poziomu gry, to nie dziwcie się później, że ja was ignoruję i was oleję. I nie myślcie, że później ja też jestem jakiś chamski, czy jak ktoś mi zgłosi błąd, to ja powiem, że od tego jest forum, to nie myślcie, że ja jestem po prostu dla was niemiły czy zły. Tylko jestem bardziej poirytowany i mi się już po prostu nie chce, wiecie, wchodzić do gry i za każdym razem słyszeć, że już mam coś naprawiać, jeśli coś jest tam, nie wiem, jakaś literówka gdzieś, czy coś tam nie działa dokładnie. Ja sobie to naprawię, ale w wolnym dla siebie czasie, tylko w chwili, kiedy mi pasuje, a nie tak, że ja już po kilku godzinach pracy przy Minecrafcie chcę sobie odpocząć, jeszcze na chwilę wejdę na serwer, żeby zobaczyć, jak wam się gra. To już taki spam dobitny, banan, a tutaj, nie wiem, bank mi nie zaliczyło, coś tam nie działa jeszcze. Zgłoście to na forum. Teraz już i tak jest banalnie prosto i każdy jest zadowolony, bo już pytałem graczy i są mega zadowoleni z tego update'u, który wprowadziłem.
Bo już questy nie uciekają, nie? I to, że na przykład jakiś quest jeden nie działa, to nie szkodzi, bo każde 20 inne questów działa i przede wszystkim nic wam nie ucieka i możecie je robić od A do Z do końca. A na tym właśnie głównie polegał ten update. Wiem, że bez tego update'u to GTA mimo, że miało ogromne zainteresowanie już na wejściu, to na dłuższy dystans by... O kurde, zostałeś po plecach, sorry gościu, ale sami się kradłeś fragi, dobrze ci tak. Przez chwilę cię przeprosiłem, ale widzisz, nie żałuję tego killa. O, jest, dobra. Myślałem, że padnę, bałem się. Dobra, mamy 5 z 15. No i zobaczcie, no i questy się wykonuje dość prosto, dość łatwo. Nie wiem, skąd mam tyle ciastek. Chyba ktoś na spadnie mi rzucał, ale skąd on miał tyle ciastek? <laughs> Dobra, zrobimy szybką regenkę, regeneracja. Zabiłeś mnie, no bywa, bywa. Kradniesz fragi, to cię zabiłem. Karabinu, o nie, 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 malutko życia, dobra, zabiłem. Dobra, uciekam się skitrać gdzieś, bo nie chcę się wyłożyć. Dobrze, tutaj ziomeczki mnie nie atakują, to mi się podoba, to mi się podoba. Ja wam daję żyć, wy mi też dajcie. Jeszcze się zastanawiałem, czy nie zmienić, kurde, naboi dla pistoletu, bo zobaczcie, one są takie malutkie, że prawie niewidoczne. Jak się włącza ekwipunek, to je widać, że są, ale jak się wyłączy, to w tym pasku takie są malutkie, że prawie niewidoczne. Może te naboje dla pistoletu byłoby warto zmienić na jakąś inną teksturę. Pa, pa, param, pa, pa. Okej, ziomeczki tam stoją, to co, może na dystans ich... O, nawet nie zauważyli nas, to nawet i spoko. Dobra, jeden polas. I drugi też polas. Super, 8 mamy już. Dawaj shotguna. Oj, po plecach mi strzelił. Oj, ty mendo, ty mendo. Lecimy do Morisa. Zaraz sobie ukończymy tego questa. O, questów nie usuwa. No, dokładnie, nie usuwa, nie usuwa. Był update zrobiony, już nic nie kasuje. No tamten plugin był wadliwy, jednak nie było co polegać na jakimś pluginie, który pozwalał na robienie swoich rzeczy. Trzeba było coś własnego napisać, żeby to działało w pełni tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Okej, tędy? Mogłem od razu lecieć, kurde, na ten... Na dzielnicę Jakuzy, ale dobra, przejdziemy się ten kawałeczek. Cześć koleżanko, chcesz tutaj z siekiery w łeb? No dobra, wybaczam ci, że mnie zabiłeś. No nie chcę wojny, więc nie będę cię lał. Nie chcę wojny, więc cię nie będę dotykał nawet. Pa, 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 pa. Strasznie wolno strzela mi ta strzelba, mnie denerwuje ta dubeltówka, za mało naboi ma. No gościu, ty mnie denerwujesz, kradniesz mi fragi. Bum. Koniec tego. Ty mi nie pomagasz, ty mi kradniesz fragi. Wiesz, jak to się nazywa? KS-owanie. Kill stealing. Nie ma takiego kradnięcia. Nie ma takiego bicia, jak to mówił ojciec Zbysia. Nie ma takiego bicia.
Ty mnie raz przypadkiem w plecy strzeliłeś, to ja teraz przypadkiem powiedzmy, że strzeliłem ciebie. <laughs> Fajny czepak? No to niezły dywan. Jakbym miał taki dywan. Dobra, jeszcze kilku, jeszcze kilku. O, właśnie, skrzyneczka. Dawajcie, może coś fajnego będzie. O, garnitur, ale nie chcę. Wyrzucę, może ktoś sobie zabierze. Okej, shotgun w łapę. Dzień dobry. Boom. Kurde, mało naboi. 2. 3, super. Ile jeszcze? 12 na... O kurde, on mnie zabije. On mnie zabije, dobra, lej. Lej, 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 karabinek, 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 karabinek. Damy radę. Jest, zabity. Dobra, 13 na 15. Jeszcze tylko dwóch. To zliczanie też jest fajne. Na starym GTA trzeba było, wiecie, za każdym razem wpisywać komendę zadania, żeby sprawdzać, ile mamy zabitych. Tutaj mamy, widzicie, wyświetlanie cały czas. Przy każdym questie tak już to wygląda. Okej, dwóch zostało. No jeszcze niech podleczmy się troszeczkę, żeby mieć questa w pełni zrobionego. Myślę, że te questy się robi znacznie wygodniej niż na starym GTA. Na starym GTA zabicie tych 15 członków Jakuzy nie było takie przyjemne jak teraz tutaj. Mimo że ja mam byle jaki sprzęt, ja nie mam dobrego sprzętu nawet. Pięknie. No, jak się podejdzie blisko i szybko, to można łatwo ich wyjaśnić. Co tam, ziomek? O, jest, jest, jest. No i super, mamy to i zobaczcie. Zabiłeś 15 na 15, ukończyłeś zadanie, wróć do Carlosa. No to lecimy do Carlosa. Siema, koleżanko. Ciekawe, czy jakieś głowy zdobyłem. O, zdobyłem, bo miałem mniej. Mam już 8, spoko. O, i lecimy. I do Carlosa lecimy. Opuściłem dzielnicę Jakuzy. Lecimy do Carlosa. Siema, Carlos, gdzie ty jesteś, ziomek? Carlos, Carlos tutaj, patrzcie. Klikam prawym. Pyk. Zadanie ukończone. Wspaniała robota, oto twoja nagroda. $50 zostało dodanego do twojego konta i dostaliśmy 227 punktów respektu. No i to mnie najbardziej cieszy. Level. Ile brakuje nam? Jeszcze 200 punktów i mamy level. Musimy to dzisiaj zrobić. Patrzcie, teraz jak kliknę prawym, to mamy informację, że zadanie ukończone. Kurde, zabił nam, ale wrócę sobie bekiem. Mamy napisane, że zadanie ukończone i 24 godziny mamy przeczekać, żeby znowu móc zrobić tego questa, bo teraz nie będziemy mogli. Jak klikniemy, to nic się nie stanie. Musimy po prostu czekać 24H. Kurde, dwóch zabił. No, w ten sposób to wygląda. No i co? I pobieramy kolejnego questa. O, na przykład jak mamy takie coś, to już mamy informację, że quest jest rozpoczęty, czyli już, no już jesteśmy w jego trakcie. Jak wpiszecie komendę zadania, to macie listę wszystkich questów, które podjęliście. No i tutaj widać wszystkie, które ja zacząłem, czyli oddać kryjówkę, to jest rozwal Big Bossa. O, to możemy sobie zrobić. W sumie na tym level dobijemy. Tylko nie pamiętam, od kogo mamy tego questa, ale chyba też od Roberta? Nie. Od Augustina? Tak, od Augustina, dokładnie. Dobra, to lecimy teraz do Big Bossa. Ja sobie polecę może przystankiem, będzie mi szybciej. Lecę szybko na span. Polecimy do Putina i tam będzie Big Boss. Zabijemy go 3 razy i ukończymy questa. Myślę, że level dzięki temu też bije.
Putin. Putin, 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 gdzie jesteś? Putin tutaj. I też muszę rozdać umiejętności, bo tego nigdy nie robiłem na streamach żadnych, na żadnych odcinkach. I zrobię to dzisiaj podczas nagrania. Pokażę wam, jak się rozdaje umiejętności, na czym to polega, wytłumaczę wam jeszcze raz. Widzicie, odnalazłeś kryjówkę Big Bossa. Nie było wcześniej takich powiadomień, teraz to jest troszeczkę wszystko inaczej, te questy napisane, zrobione. Znacznie wygodniej się to po prostu robi. Znacznie bardziej to intuicyjne jest. Ktoś, kto robi to pierwszy raz, to też ma lepsze jakby informacje, nawet jeśli ktoś zaczyna na GTA. Ej, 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 ziomek, ty jeden uciekaj, bo ty jesteś przeszybki. Przeszybki, ale Big Bossa potrzebujemy. Chodź, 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 Big Boss. Ty idziesz ze mną, z shotgunem cię będę karmił, o. Raz i dwa. Przeładowanko. Raz, dwa. O kurde, pół serduszka, gościu, nie podchodź tak blisko, bo ty zbyt jesteś ten. Ofensywny. Nie! Trafił we mnie, co za parówa głupia. No jeszcze raz lecimy do Putina. No ale z tym shotgunem i tak damy radę bez problemu. Już mamy takie bronie, że jesteśmy w stanie bez problemu ich zabić. Słuchajcie, te shotguny naprawdę mega rzadko występują, więc każdy, kto zaczyna grę, na początku broni żadnych nie ma, ale żeby zdobyć broń, to naprawdę nie trzeba się wysilać. Warp Putin. Lecimy do Putina. No i widzicie, cały czas ktoś wykonuje te zadania. Widzicie, tutaj Krystian ukończył zadanie, tutaj Kamer ukończył zadanie. Każdy co chwilę ukończa jakieś zadania, bo wszystko już działa jak należy. No i myślę, że to najbardziej graczy cieszy. Wiecie co, snajperkę bym chciał bardzo. Jakbym miał snajperkę, to bym, kurde, łatwo robił te questy niektóre. Nie, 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 nie kradnij mi tego fraga, błagam cię. Nie kradnij mi go, zostaw mi go. Dobra, jeden raz zabity. Ej, odejdź, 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 gościu. Uff. A, dobra. Dobra, dobra, live, live, jaki live? Szybki banan, dawaj live. Nie, żadnego live'a nie będzie dzisiaj. Dzisiaj jest spokojna gierka. Nakręcam odcinek. Chciałem z powrotem odcinki kręcić, więc kręcę te odcinki. Na live też jest strasznie dla mnie to, że później mi każdy na tą kamerę wchodzi, każdy za mną biega, albo ktoś chce mnie zabić na odcinku, żeby się pokazać na live'ie. Wygodniej czasem jest ten odcinek jednak kręcić. Jednak oj, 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 gościu, kurde, jaki szybki! Raz tylko zabiłem? Ta, raz wal Big Bossa, raz. Słuchajcie, szukamy snajperki. Szukaj... Nie, ofertę najpierw. Oferty. Poszukamy jakiejś snajperki. O, jest! Karabin myśliwski, $400. Karabin myśliwski. A, ciekawe, czy będzie coś lepsze. Szukaj. Karabin. Okej, jest kilka karabinów. Ten jest za 2000, ten za 500, za 500, za 400. Nie stać mnie. Ten za 1500, ale to chyba jakiś lepszy? Nie, ten jest lepszy.
A, bo to jest karabin maszynowy w ogóle, a nie ten, a nie snajperka, ale to jest snajperka. Jakie jeszcze snajperki by mogły mieć nazwy? Szukaj snajper. O, karabin myśliwski, dobra, to samo. No to $400 najtańsze, to nie stać mnie. Balans, ile mam kasy? 300, kurde, niewiele brakuje. No trudno, na razie musimy działać bez. Tak, mam karabiny, więc nie ma źle. Amunicji mam dużo. W sumie dobra, co ja się czaję, normalnie, lecimy. Lecimy na pełnej. Tak oszczędzać spróbuję cały czas. Jestem taki oszczędny, jeśli chodzi o tę amunicję. Pa, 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 pa. Dobra, dawać ziomeczki, teraz się już was nie boję. Okej, oni odeszli i super. I Big Boss jest tylko mój. I tak miało być. Chodź, chodź, Big Bossik. Nie, nie zabijaj mi go, błagam cię, nie zabijaj mi Big Bossa. Fakt, że on już biegnie na mnie sam, mi się bardzo podoba. Big Bossa zrobiłem najsłabszego, bo on jest najwolniejszy, ale tych pomocników zrobiłem specjalowo mocniejszych, żeby ten quest jakiś miał tam, wiecie. Jakieś to było wyzwanie. Ej, nie, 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 nie. Dobra, zajdę go z drugiej strony. Dobra, lecimy. Full auto. Dobra, dwa razy mamy to. Szybkie przeładowanie broni. Raz. Nie, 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 plecy, plecy. O kurde, pół serduszka. Uuu, na farcie. Dobra, zjedzone. I lecimy, lecimy, lecimy szybciutko. Chodź, Big Boss. Do mnie, do mnie, do mnie, ziomeczku. Widzi mnie, dobrze, idzie do mnie, idzie, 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 idzie. No i kozacko. No, chodź, chodź, chodź. Dobra, już ci bliżej podejść nie dam. Teraz na dystansik ładnie odpychamy. Kurde, jaki on jest szybki, masakra. No, ale chłopacy mi pomagają. Cieszy mnie to, że nie są hamami, żeby mnie tutaj... Żeby mi utrudniać życie. O nie, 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 nie. Dobra, musimy z tobą kończyć, Big Boss. Jest, mam cię, 3 na 3. Ukończyłeś zadanie, wróć do Augustina. No i super. I wracamy. To może span polecę, będzie łatwiej mi szybciej. Span i przystankiem. I na przystaneczek, elegancko. I lecimy do Morisa. Gdzie jest Morris? Morris i Augustin teraz, tak? Jest Augustin, super. Siema, ziomek. Pyk. I mamy drugie zadanie ukończone. Zarobiłem znowu $50, na te taksówki się zwróciło. 150 expa zarobiłem. Kurde, brakuje nam do levela. Jeszcze kawałeczek. Myślałem, że trafię ten level. Dobra, zadania. Zadania. I jak co nam brakuje? Dostarcz złoto Morrisowi. Oj, ja nie mam złota. Byłem w banku, złota nie mam. Chyba. Nie mam.
Dotrzeć do dzielnicy Rosjan, odnajdź kryjówkę Kenjiego. Takie trudniejsze zadania. Kurde, chciałbym jakieś szybkie zrobić. Chodź do banku. A kto robi jakiś bank? Kto robi jakiś bank? To zrobimy sobie jeszcze jakiś bank. Zachodni, zachodni. A zachodni nie jest u Marisa? Zadania? Nie mam pobranego właśnie zachodniego? Wschodni, kurde. U kogo zachodni jest? To sobie pójdę, zrobię Putina, dobra. Okej. No to zrobimy sobie zachodni, spoko. Lecę szybko po questa do Putina. Putin. Siema Putin, daj mi questa na bank zachodni. Okej, mamy questa, wracam na spawn. I lecimy szybciutko już na bank, czyli do taksówki. Wszystkie banki, przypominam, dla tych nowych graczy są w taksówce. Idziecie do taksówkarza i możecie, on was zawiezie pod dany bank, jaki chcecie. Pod wszystkie dalekie misje, które są na dalekich światach, to wszystkie macie właśnie tutaj. Czyli mamy bank centralny, północny, narodowy, zachodni. No robimy zachodni, tak? Dla Putina, tak. Okej, jestem pod bankiem. Wow, ale mafia. O, ale nas dużo. No dobra, lecimy, jak nas tak dużo jest, to lecimy od razu, chodźcie. Lecimy. O kurde. O kurde. Takie questy to ja mogę robić. No ale nie ma się co dziwić, zobaczcie, tutaj na to GTA naprawdę gra masa osób. Wyszło to, udało się. Myślę, że ta seria, ta edycja nigdy nie miała takiego dużego zainteresowania. No więc, no jakby nie było, tryb wyszedł ciekawie, nie? Więc cieszy mnie to, że jest grywalny. O, ziomeczek już przebiegł. Otwierasz tam drzwi? Zamknięte są. Trzeba nacisnąć kładki. Wszystkie. Naciskacie? Jedna tu jest, jedna jest tu. O, tu nikt nie naciska. No, ja naciskam. Tam jeszcze jedna, trzecia jest. Tam musicie iść. Tam jest trzecia. Bo tu są trzy i dopiero wtedy się otworzą te drzwi. O, przeszli. Widzicie? Otworzyły się i oni przeszli. I teraz my możemy podejść i oni nam otworzą od środka. To jest quest właśnie dla kilku osób, bo ciężko jest to samemu zrobić. O, i oni nam otwierają teraz drzwi. Ty, debilu głupi. Strzelił mi w plecy. Za kretyn. No dobra, ale żyjemy. Najważniejsze, że żyjemy. Dobrze, nie padliśmy. Ale armia, no jest nas trochę. Dobra, dubeltówka w łapę i lecimy. Uważajcie, tak żebyśmy się nie zabili nawzajem. Nie wchodźcie sobie pod ogień. Nie wykonujcie gwałtownych ruchów. No jakby jeszcze mnie słyszeli, nie? <laughs> Banan, ty do siebie mówisz. Zapomniałeś? <laughs> Nie, dobrze jest, dobrze jest, damy radę. Okej, otwarte. Dobra, wbije ziomek. Weź tam płytkę, połóż coś. Okej, położył. Teraz te drzwi powinny się otworzyć. Super. Wiecie, banki dla nowych graczy mogą być skomplikowane, ale generalnie są łatwe. Patrzcie, teraz ja tu nacisnę i tam te drzwi się otworzą. Widzicie? I oni teraz będą mogli przejść, jak ja to naciskam. Okej, jeden wszedł, to ja już mogę biec. I oni mi otworzą od środka, bo od środka też jest takie do otwierania.
To są takie fajne, rozbudowane questy. O, i mamy, widzicie, dotarłeś do skarbca. Kurde, gościu wszystkich pozabijał. No teraz już możesz mnie zabić, teraz mnie to nie obchodzi. Co to za oszołom tam zabija wszystkich? To ten? No, jakiś debil. Jakiś kretyn, nieważne, zrobiłem questa. <laughs> Jakiś debil, ale faktycznie, no. No, generalnie ludzie takich nie lubią, no ale co zrobisz? Lecimy. I do Putinka. Do Putinka oddajemy mu złoto. Nie musicie mieć go w ręce, kiedyś musieliście mieć w ręce, teraz klikacie prawym i proszę. Szybki banan ukończył Bank Zachodni. Zarobiłem 450 dolarów. W końcu porządna kasa, porządna flota i co? Brawo, my friend, well done. Oto twoja nagroda. I każdy inny też zrobił, widzicie, ten quest. I mamy to wszyscy zrobieni. Teraz można sobie porozmawiać jeszcze raz z Putinem i będziecie mogli za 24 godziny dopiero tego questa robić ponownie. Więc tak to wygląda. No i co? Ja wracam szybciutko na spawnik. Mamy 3 questy zrobione. A, i level dostałem chyba, tak? Przy okazji? Tak, gratuluję, zdobyłeś trzeci level. Słuchajcie, i z tego względu, że mam trzeci level, to mogę wpisać komendę skill. I to jest takie miejsce, w które mogę rozdać punkty umiejętności. Mam trzeci level, czyli wzbiłem już dwa levele. Na początku miałem pierwszy, drugi, trzeci. I teraz mogę te dwa punkty umiejętności rozdać na jakieś umiejętności. Co prawda na początku nie możecie na nic innego, tylko na wytrzymałość, bo na przykład zręczność jest od 15 levela, charyzma od 30 i zaangażowanie 45, a tu od 60 samodzielność. Dobra, czyli mogę wklepać wytrzymałość. To nam sprawia, że będziemy mniej głodni. Będziemy mieli szansę, że głód będzie nam spadać o 10 punktów wolniej. Więc klikamy, pyk. No i mamy to odblokowane. Widzicie efekt, już mam ten aktywowany. Żeby to zakupić, to trzeba mieć dwa punkty umiejętności. Mam tylko jeden, więc nie będę w stanie. O, nie masz wystarczającej ilości punktów, ale tak to działa. Jak będziemy wbijać levele, będziemy mieć coraz więcej tych punktów umiejętności i będziemy mogli dodatkowo rozwijać sobie tą swoją postać o coraz bardziej lepsze umiejętności. Będziemy coraz większymi koksami po prostu. W ten sposób to działa. No i dobra, mordeczki, słuchajcie, zrobiliśmy parę questów. Pokazałem wam, że ten system questów też jest naprawiony, więc myślę, że no jest... Nie dawaj mi tam. Więc myślę, że jest sens no, grać już w pełni. Już jest na pewno to znacznie, znacznie bardziej efektywne niż na początku. Słuchajcie, tutaj mamy też taki grupowy teleport, o tym wam nie powiedziałem. To jest taki hammer. Jak sobie wejdziecie na tego hammera i klikniecie prawym na tej tabliczce, to wszyscy wokół was zostaną teleportowani. Patrzcie, jest ten ziomek, ja klikam prawym i teleportowało mnie i tego ziomka. Po prostu wszyscy, którzy tam są, będą teleportowani w losowe miejsce. Widzicie, teleport grupowy, gracze na hammerze zostali teleportowani. Nie chcę, nie chcę, nie chcę przedmiotu. Widzisz, dałeś jakiemuś ziomkowi. Musisz go wyjaśnić teraz. A jeszcze mnie wyjaśnił, kutas. <laughs> No dobra, szkoda. Słuchajcie, ja się z wami żegnam. Dziękuję wam ślicznie, że byliście ze mną do końca. Pozdrawiam was cieplutko. Do zobaczenia na serwerze. Trzymajcie się ciepło i cześć!